Cześć, ja jestem Kuba i chciałem wam dzisiaj pokazać grę. Słuchajcie, nie mam pojęcia, co to jest za gra, nie mam pojęcia, z czym to się je. Mogę wam tylko powiedzieć, że tutaj chodzi mniej więcej o to, że chodzi się po tunelach i coś potem nam wyskakuje przed ryj. Tylko tyle mniej więcej udało mi się wywnioskować. Sorry, jakbyście słyszeli tam dźwięki z otoczenia, ale sam w domu nie jestem niestety, czego bardzo żałuję. Nie pozostaje mi nic innego jak kliknąć tylko play. Dobra, słuchajcie, jesteśmy w grze. A jak już jesteśmy w grze, to wypadałoby sobie zagrać. Wydaje mi się, że jesteśmy w jakichś tunelach i... Czy nie wiem, czy to jest jakaś kanalizacja, nie wiem, czy mogę przez to przejść. Tak, mogę przejść. Się czuję jak trochę jak w Outlaście. Na razie jest lightowo. Wydaje mi się, że jesteśmy jakąś kobietą, bo taki dźwięk, choćbyśmy na obcasikach biegali, nie wydaje wam się? A, zmęczyliśmy się. Dobra. Zaryzykuję i pójdę tutaj. Zobaczymy. A, czekajcie. Dobra, pójdę tutaj. Mam nadzieję, że mnie słychać tak w ogóle, czy nie, że nic się nie pokaszaniło, bo trochę kicha będzie, jak to będę musiał drugi raz nagrywać. A, zaryzykuję i pójdę teraz. Dobra, idziemy. Tutaj nic raczej nie robimy klawiszami, także lightowo. Nie mam pojęcia, jaki cel ma ta gra. Mamy kartkę. Hank, where are you? Are you getting my notes? I don't... Yeah. <laughs> Co to było? On tak dyszy, choćby do mikrofonu mówił. Co to jest? Co to jest? Ja pierdzielę, nie, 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 spadaj, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, ja pierdzielę, co to jest?
No już mnie chyba zostawiło. Albo nie? I on mnie popycha jakoś dziwniej. Ja pierdzielę, co... Nie, uciekamy. O cholera. Zostaw mnie, gno... Tak, jasne, jasne, bo inaczej konfliktów nie umiesz rozwiązywać, tak? Słuchajcie, zanim my tego gnoma znowu znajdziemy, no to trochę mi to czasu zejdzie. Chociaż nie, teraz mi to zajęło niecałe 2 minuty, także 3. Coś się szybko męczymy. I czemu ja nie mogę już biegać? Chyba musimy sobie złapać trochę oddechu, nie sądzicie? Sorry, że tak się trochę zerkam na wasze lewo. Haha, ale jestem mądry. Ale muszę lukać od czasu do czasu, czy kamera mnie nagrywa, bo mam dosyć słabą baterię i... Czy no, kamera, aparat. Postaram się tego gnoma znowu znaleźć. Kicha wycie, jak on mnie znajdzie pierwszy. Musimy znaleźć kluczyki. Musimy znaleźć kluczyki i potem znaleźć tylko wyjście, nie? Proste. Chyba każdy ogarnia. Gorzej będzie to potem wykonać. Ja zamknięte. Ja pierdzielę. O, kolejna karteczka. Hank! Ciekawe, kto to jest Hank. Tak w ścisłości. Dobra, ja muszę mieć tą staminkę naładowaną, jakby ten krasnoludek gdzieś mi tu wyskoczył. A, coś mi się wydaje, że to on takie dźwięki wydaje, nie? Gorzej będzie, jak on się będzie miał schylać. To wygląda jak trochę taki tunel czasu. Co to było? Aha. Na razie bez spiny. Tylko ten kabelek takie dziwne dźwięki wydaje.
On tu jest raczej jeden, także lightowo. A, woda. Bez większych emocji. A słyszałem, że gra jest straszna. 7 minutek też 7, o. A, tu jest. Patrzcie, jak go zrobimy. No nie, nie, chciałem obok niego przebiec, ja pierdzielę, nie, nie. Ale lightowo, znaczy chyba wolę, jak on mnie goni, niż jak mnie zabija, nie? <laughs> Wy chyba też. O, klatki. Dobra, słuchajcie. Ej, czad, mogę tu przewracać te lampy. Tylko fajnie by było, gdyby on nas szybciej, znaczy gdyby nam się szybciej pokazywał ten ziomek, bo trochę jednak czasu tracimy. Albo właśnie to jest ten cały urok tej gry. Ciekawe. Powiem wam, że z drugiej strony gra ma swój urok i wcale nie jest aż taka straszna. Powiem wam więcej, jest ciekawa. Nie wiem, czy już wam to mówiłem, ale zajeżdża Outlastem. Damn! Chociaż idę w dobrą stronę. Spokojnie, na luzie, bez większych spin. Tam jakaś karteczka chyba jest, jak się nie mylę, o tam. Albo nie, nie ma karteczki, już by dawno była. A, goni nas. Goni nas chyba. A nie, tu jest. Hank, I'm not sure what's going on. How I'm getting. Dawaj. Ja pierdzielę. No nareszcie jakieś emocje. Ha! Kurde, chciałem go tak zrobić, że niby biegnę w prawo, a pobiegłem w lewo. No biegnij, bo cię zabiję. Znaczy no nas zabije.
Ja pierdzielę. Są emocje jednak. Szczerze wam powiem, że przy innych grach jakoś tak mnie te ciarki przechodzą, a teraz tylko sam dreszczyk emocji. Nie jest źle, nie jest źle. Jeszcze sobie radzę. Ciekawe, czy dalej za nami biegnie. Ja nie wiem, ale <laughs> trochę podbiegnę jeszcze. W tamtą stronę mam iść. Dobrze, chodźmy tam, jak nam gra sugeruje. Chyba już tędy szedłem. Nie. Tam na skrzyżowaniu. Skręciłem w prawo, potem się cofnąłem. Nie, w lewo, co ja pierdzielę. Dawaj, no. Dawaj. Śmiało. Śmiało, dawaj. Goń mnie. Dawaj, no. Mogę jeszcze biec. A ty? Tu się przy światełku kitram. Jestem widoczny, dawaj. A, biegnie dalej. Dobrze biegnę, wam powiem. Mi się wydaje, że nas jeszcze popycha, żeby nam szybciej szło. Ale będzie kicha, jak on tu wbiegnie, nie? Się chyba zesram. Czekajcie. Ja. W ślepą uliczkę mnie parówka zaprowadziła. Dobra, chodźmy tam, może to dalej będzie gdzieś. O cholera. Jest tu. No ciekawe. Czy tu teraz do mnie wejdzie? Co tam się nie dzieje, Matko Boska? Dobra, koniec zabawy z nim, idziemy dalej.
Mogliby to jakoś urozmaicić, że on tu wbiega jakoś, albo jakieś zwłoki tu leżą. No może tu jest jakaś ślepa uliczka. No to byłbym posrany. Ja mam o tyle niekomfortowo, że... Chyba jest ślepa uliczka, nie. Teraz to ja chyba kółeczka robię. Ach. Niezłe. Dobra, tam było skrzyżowanie, że tak powiem. Wiadukt. I pójdziemy prosto. Zobaczymy, dokąd nas ten tunelik zaprowadzi. Wow, idealnie zsynchronizowałem. Jestem z siebie dumny, wy też możecie. Dobra, pójdę tutaj w stronę światła. Co to jest? Dawaj, goń mnie. Ho, ho. Goń mnie! Już ci o tyle ułatwię robotę, że nie będę się krył. Powiem ci więcej, zią, stamina mi się skończyła i mam problem generalnie. On dalej biegnie, no nie wiem, czy to wina tego, że właśnie mi się ta stamina kończy, czy... Co? Ja pierdzielę, widzieliście, on tam już był. Jak on to zrobił? No sprintuj, nie wiem, czy to wina mojej klawiatury starej. Co? Ej, bez jaj, ej, co jest? Ej, jest ich dwóch? Niemożliwe, żeby był jeden. Znaczy, żeby było ich dwóch. Kolejna kartka. Not end by death. A co? Tu pewnie będzie drugi stał. No biegnij, sprintuj. No, cholera jasna. O, teraz mogę sprintować. Nie, jest jeden pewnie. A nawet na pewno. Follow the Co? Ja, pewnie mnie teraz złapie. I mi się wydaje, że te ściany sobie znikają, jak im się podoba. A, tam był frajer, dobra. Dobra. Nie dam ci się tak łatwo.
Dobra, to już znamy. Kolejna karteczka. To samo, że tak powiem. Kolejna <gasps> ślepa uliczka. Ej, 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 idź. Ej, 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 możemy to... Zostaw mnie, zostaw mnie! Dobra, teraz to mnie ciary przeszły. Słuchajcie, kochani, jeżeli chodzi o Vanish, to byłoby to wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał. Także dziękuję wam bardzo za obejrzenie. Link będziecie mieli w opisie, o ile nie zapomnę. Także jeszcze raz bardzo wam dziękuję za obejrzenie i cześć!